To co? Kręcimy małysza. No dobra, Wy na pewno chcielibyście wiedzieć, skąd w ogóle cały ten problem, jak się zaczęła ta afera. A więc za datę początkową należy uznawać 17 września, kiedy z nieoficjalnych maili Colorfula dowiedzieliśmy się o problemach ze stabilnością tych kart powyżej zegara 2 GHz. Na kolejną porcję informacji czekaliśmy trochę dłużej, bo dopiero ujawnił ją Igor Walosek na swoim blogu, obarczając winą w działaniu kart kondensatory filtrujące napięcia NVVDD, a także MSVVD, gdzie rzeczywiście podczas grania zegarem powyżej 2 GHz występowały problemy ze stabilnością kart. I to jest jedna z tych informacji, które należy sobie powiedzieć na samym początku. Natomiast kolejną rewelacją jakby w tym ujęciu jest to, że producenci kart nie mieli ściśle określonych warunków instalacji kondensatorów MLCC, tu dochodzimy do kolejnej kwestii, i SP-CAP na rewersie karty graficznej. Otóż NVIDIA nie regulowała konfiguracji, w jakich mogą być łączone grupy MLCC i POSCAP, czy SP-CAP, bo tak naprawdę jest to poprawna nazwa. POSCAP jest zbyt ogólną nazwą kondensatorów, tego typu kondensatorów tantalowych. W tym sęk, że Igor Walosek zwrócił uwagę na jedną dość, myślę, że ważną w istocie sprawę, że konfiguracja bez kondensatorów MLCC powoduje problemy ze stabilnością, natomiast łączenie hybrydowe, czyli części MLCC z SP-CAP, tak naprawdę ten problem rozwiązuje. Do tego będę się odnosił jeszcze w dalszej części tego materiału, natomiast to niejako pokazuje Wam tą argumentację początkową, to co się działo jeszcze kilka dni temu, bo sprawa nabrała tempa i jest jakby wielopoziomowa, nie tylko tyczy się kondensatorów, różnego typu kondensatorów. Także na początku tylko chciałem Wam przekazać te informacje, od czego zaczęła się ta cała sprawa, w czym jest rzecz i że NVIDIA nie regulowała instalacji SP-CAP-ów, a także MLCC. Przynajmniej robiła to na swoich konstrukcjach, ale w przypadku tych konstrukcji autorskich dawała wolną rękę w instalacji tego typu kondensatorów na rewersie kart graficznych. <laughs> Teraz dochodzimy do najzabawniejszej sytuacji, ponieważ już wszyscy na całym świecie obarczyli winą w działaniu RTX-ów 3080 kondensatory SP-CAP, ale okazuje się, że także konstrukcje wyposażone tylko w kondensatory MLCC zgłaszają problemy ze stabilnością. To jest jakby kolejna kwestia, o której będziemy sobie tutaj mówić. Za chwilę przejdziemy do moich testów, do mojej opinii o tej całej sprawie, ale faktycznie różne karty zgłaszają różne problemy i jakby mogą to być zupełnie dwie odrębne kwestie niezwiązane z tematem kondensatorów, o czym będzie już za chwilkę. Także cała ta sprawa jest trochę zabawna i wymaga jednak takiego szczegółowego wyjaśnienia.
Podczas moich testów informowałem Was, że Ampere jest dosyć czuły na zmiany w zegarach, a także na kwestię samego overclockingu. Wiemy już teraz, że różne karty mają różny potencjał, co jest oczywiście jasne. Natomiast kwestia rozbija się o zegary boost, a także o power limity. W przypadku Ampere te power limity są dość mocno restrykcyjne. I w przypadku grania w rozdzielczości 4K czy 1440p karta bardzo często dobija do tego maksymalnego power limitu wyrażonego w 330 W, jak się nie mylę, na konstrukcji FE, co powoduje, że napięcie leci mocno w dół, a także i same zegary. Także teoretycznie z tym maksymalnym, stabilnym zegarem w boost nie powinno być żadnych problemów. Ale w momencie, kiedy uruchamiamy grę mniej wymagającą w 1080p, zegary boost mogą rosnąć nawet do 2070 MHz. Ja to miałem na przykładzie MSI Trio X. Kiedy wszystkie testy wykonywałem najpierw 4K, odnotowując zegary w pobliżu 2000 MHz, to już mówimy o maksymalnym zegarze w takiej grze jak Horizon Zero Dawn, w Wiedźminie były to zegary oscylujące wokół 1850 MHz. W momencie, kiedy przechodziłem do Full HD, zegary potrafiły wzrastać nawet do 2040 MHz. Wziąłem jeszcze raz na warsztat Trio X, którą mam, o proszę tutaj. Jest to karta w wersji już z tego co wiem sklepowej, z jednym blokiem MLCC. I wyobraźcie sobie, że kiedy nie ograniczały tej karty limity temperaturowe ani limity mocy, zegary potrafiły wzrastać w ujęciu stokowym nawet do 2085 MHz, powodując niestabilność w działaniu. Czyli to nie jest kwestia tego, że karta ma jeden blok MLCC i to powoduje problemy. Oczywiście nie jest powiedziane, że wyższy zegar nie byłby możliwy do osiągnięcia przy dwóch blokach MLCC, ale faktem jest to, że problem powoduje osiągnięcie zegara powodującego niestabilność całej konstrukcji, a wynika to po prostu ze źle skonfigurowanych tablic boost. Także nie dziwię się, że u niektórych problem występował, a u niektórych zupełnie nic takiego nie miało miejsca, bo zależy to przede wszystkim od taktowania początkowego karty graficznej, od rozdzielczości, od obciążenia i od wielu jeszcze innych czynników, czy na przykład power limit został powiększony, czy z kolei temperatura karty nie osiągnęła niskiego stopnia, czy też wysokiego. To są kwestie, o które rozbija się stabilność tych kart graficznych. O tym jeszcze, jak mówię, będę mówił więcej w kwestii sterownika. Idąc dalej, przepraszam, że tak dużo gadam, ale myślę, że problem naprawdę wymaga szerokiego wyjaśnienia. Mam nadzieję, że część osób nie znudzi się tym moim gadulstwem. Co jest istotne, problem nie dotyczy wielu konstrukcji autorskich z racji tego, że one w standardzie nie przekraczają zegarów 2 GHz. Ta tablica boost na tyle je powstrzymuje przed granicą 2050 MHz, 2070 MHz, że ten problem jakby nie istnieje. No i teraz pytanie takie podstawowe. Czy producenci w ogóle tym tematem powinni się zajmować w momencie, kiedy Zdarzenia niestabilności są wywołane overclockingiem. To jest jakby zupełnie inna kwestia. Jeżeli karta nie ma problemów w ujęciu stokowym, w ujęciu fabrycznym, to dlaczego załatwiać ten problem pod kątem OC? To jest tylko, powiedzmy, że pójście na rękę użytkownikom i tym, którzy <clears throat> kupują kartę, tutaj może z ramienia entuzjastów, w ten sposób powiem. I tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o te wyjaśnienie z mojej strony, że ta sprawa nie tylko tyczy się MLCC i SP-CAP-ów, ale także zegarów boost, tablic boost. Dlatego też NVIDIA wprowadza nowe sterowniki, ale do tego odniosę się na samym końcu. Teraz jeszcze czas na kilka, może nie fake newsów, ale takich nie do końca sprawdzonych informacji. No i myślę, że rozbieżności wśród mediów, jeśli chodzi o faktyczny problem z RTX-ami 3080. No właśnie, to jest kolejna rzecz, która mnie śmieszy, ale przy tym i mocno martwi, ponieważ ta afera pokazała, jak szybko media podłapują niesprawdzone informacje lub próbują wytłumaczyć pewne zjawiska rzeczami, które w ogóle nie mają sensu w tym ujęciu całego problemu. I o tym teraz powiem. Pojawiła się kilka dni temu informacja, że cała ta sprawa jest tak naprawdę związana z działaniem zasilaczy. Szczególnie kiedy wyposażamy się w słabej jakości zasilacz, w zasilacz o niskiej mocy lub ten, który pracuje na tak zwanym multirayu. No rzeczywiście problem może występować, ponieważ jak rozmawiałem z Łukaszem Sierantem, te krótkie piki RTX 3080, jeśli chodzi o amperaż, mogą sięgać nawet powyżej 40 amperów, co by oznaczało, że pobór karty sięga ponad 450 watów. Są to oczywiście ujęcia wyrażone w milisekundach, aczkolwiek występujące i mogące prowadzić do załączania się OCP. Tym niemniej to nie jest związane z problemem samych kart z RTX 3080, z kondensatorami ani z funkcjonowaniem tablic boost. Także nie łączcie tych dwóch tematów. Należy wiedzieć, żeby wyposażyć się w dobry zasilacz i na pewno o mocy przynajmniej tych 750 W w przypadku RTX 3080. Część komentatorów winiła sekcję zasilania, inni zaś mówili o problemach z oprogramowaniem. Moim zdaniem to jest zbyt szerokie ujęcie tego tematu. O tym problemie mówili chłopacy z Hardware Unboxed, tłumacząc, iż jest to wina sterownika graficznego instalowanego pod Windowsem. Te informacje były brane jeszcze z innego źródła, które testowało m.in. TUFa Asusa, a także wersję Founders Edition NVIDII, która na Linuxie zachowywała się bez zarzutu. Być może tablice boost były w inny sposób ustalane na obu wersjach sterowników i dlatego ten problem nie zachodził. Natomiast według mnie jest to zbyt ogólne podejście do tematu i wymaga jednak solidniejszego sprawdzenia. Teraz natomiast przechodzimy do tematu jeszcze ciekawszego, gdzie są takie kwiatki, że hej, czyli do oświadczeń vendorów.
Moi drodzy, sami zobaczycie, jak różny jest wydźwięk tych oświadczeń. Zaczynam od NVIDII. Jeśli chodzi o PCB konstrukcji autorskich, nasi partnerzy regularnie dostosowują swoje projekty i ściśle z nimi współpracujemy w tym procesie. Odpowiednia liczba POSCAP i MLCC może się różnić w zależności od projektu i niekoniecznie jest wskaźnikiem jego jakości. Pytanie tylko, czym jest ta liczba POSCAP i MLCC? Pytanie? No dobra, NVIDIA dała krótkie oświadczenie, tak naprawdę nic w nim specjalnego nie wyjaśniła, poza tym, że współpracuje przy autorskich projektach. Teraz czas na EVGA. Podczas naszych testów odkryliśmy, że korzystanie wyłącznie z 6 rozwiązań POSCAP nie może zapewnić stabilnej pracy w aplikacjach użytkowych. Blisko tydzień prac badawczo-rozwojowych przyczynił się do ustalenia problemu i tym samym zmniejszenia liczby układów POSCAP do 4 oraz dodania 20 kondensatorów MLCC przed wysyłką PCB do masowej produkcji. Stąd wynika opóźnienie we wprowadzaniu do sprzedaży GeForce'a RTX 3080 for the Win 3. Jednak ze względu na ograniczenia czasowe do recenzentów zostały wysłane modele przedprodukcyjne z 6 POSCAPami, które w najbliższej przyszłości zostaną zastąpione modelami z masowej produkcji. Kolejna informacja od EVGA. Wersja XC3 zgodnie ze specyfikacją jest dostarczana w układzie 5 plus 10, 10 MLCC, czyli jeden blok i 5 POSCAPów. Dodatkowo zdjęcia produktów na evga.com zostały zaktualizowane tak, by odzwierciedlić komponenty produkcyjne, które są wysyłane do graczy i entuzjastów od pierwszego dnia wprowadzenia produktu. Czyli EVGA zauważyło problem, dokonało zmian przedprodukcyjnych i wypuściło wersję z tymi właśnie korektami. Czyli coś jest na rzeczy. Asus w ogóle jest wygranym, jeśli chodzi o RTX serii 3000, ponieważ zastosował cały blok MLCC, żadnych poscapów i moim zdaniem ciężko się do nich przyczepić pod tym kątem. Tak naprawdę nie musieliby żadnego oświadczenia wydawać. Ale czytamy. Wszystkie dostępne w sprzedaży detalicznej karty graficzne serii ROG Strix i TUF Gaming RTX 3080 i 3090 używają tylko kondensatorów MLCC do filtracji napięć GPU. Podczas prac rozwojowych odkryliśmy poprawę w kwestii przetaktowywania kart z układem MLCC. Czyli mówią tutaj, że w kwestii overclockingu będzie widoczna poprawa z racji użycia kondensatorów właśnie MLCC. Należy przy tym pamiętać, że niektóre zdjęcia produktów umieszczone na witrynach internetowych i na naszych stronach produktów pochodziły z wczesnych wersji rozwojowych. Nie są zatem ostateczne. Wszystkie zostaną niebawem zaktualizowane. Prosimy o wyrozumiałość. Czyli jest to drugi producent, który przyznaje się, że overclocking I wyższe zegary mogą być możliwe w momencie instalacji kondensatorów MLCC kosztem POSCAP-ów. MSI to jest ciekawa kolejna porcja informacji. Cieszymy się, że najnowszy sterownik NVIDIA rozwiązuje większość problemów związanych z niestabilnym działaniem kart graficznych, które to w niesprzyjających okolicznościach <laughs> mogły się zdarzyć w wypadku modeli serii RTX 3080. Jednak wciąż krążą plotki o tym, że firma MSI wyprodukowała różne wersje kart serii RTX 30. MSI potwierdza, że na rynku dostępna jest tylko jedna wersja każdego modelu i są to te same modele, które były wysyłane do testerów i recenzentów do mediów na całym świecie. Nieporozumienie spowodowane jest tym, że początkowo opublikowaliśmy zdjęcia kart będących wczesnymi wersjami próbek inżynieryjnych, zanim ostateczne wersje kart weszły do seryjnej produkcji. Karty te finalnie zostały nieco zmodyfikowane i zmienione. Zaktualizowane na naszej stronie internetowej zdjęcia przedstawiają już karty w ostatecznej wersji produkcyjnej. Są to zdjęcia kart, które nasi użytkownicy końcowi mogą kupić i które to media miały okazję przetestować i recenzować. Przepraszamy za zaistniałe nieporozumienie i mamy nadzieję, że ta informacja ostatecznie wyjaśni sprawę. Bardzo ogólne informacje, które nie mówią o kondensatorach, tylko o delikatnych zmianach w projekcie już po wpuszczeniu ich do masowej produkcji. Zotac. Widzieliśmy wiele raportów od użytkowników kart graficznych RTX 3080, w tym 3080 Trinity, o zawieszającym się obrazie podczas grania. Informujemy, że wydany został nowy sterownik Geforce w wersji 456.55, jednocześnie zachęcając wszystkich do ponownej instalacji sterowników karty graficznej, ponieważ uważamy, że powinno to poprawić stabilność. Nasze karty graficzne przeszły rygorystyczne testy i kontrolę jakości podczas projektowania i produkcji, aby zapewnić bezpieczeństwo i doskonałą wydajność. W Zotac jakość produktów i Państwa satysfakcja są dla nas zawsze bardzo ważne. Czyli zainstalujcie sterowniki, a problem zniknie. Gainward. Wszystkie karty graficzne RTX 3080 wydane przez Gainward używają obecnie 5 kondensatorów SP-CAP i 10 kondensatorów MLCC. Wersje obecnie dostępne na rynku są wersjami konsumenckimi. W przypadku RTX 3090 mamy 4 kondensatory SP-CAP i 20 kondensatorów MLCC. Jako wieloletni partner AIC firmy NVIDIA, Gainward zawsze przestrzegał standardu produkcyjnego, aby projektować i produkować całkowicie zgodnie z wymaganiami NVIDIA karty graficzne. Inno3D. Informujemy, że karty graficzne serii Inno3D iChill nie mają jakichkolwiek problemów ze stabilnością działania. Taka krótka notka. Z tego co wiem, był to oficjalny mail od Inno3D informujący o braku problemów ze stabilnością tych kart. Znalazłem tę informację na videocards.com. W końcu Gigabyte. Moim zdaniem to jest w ogóle masa ciekawych informacji. Gigabyte wydał takie bardzo, powiedzmy, że Ostre oświadczenie, czytam je w tym momencie. W odpowiedzi na ostatnie doniesienia spekulujące, iż użycie kondensatorów POSCAP w kartach graficznych RTX 3080 3090 może prowadzić do problemów ze stabilnością i awarii, chcielibyśmy wyjaśnić problem w następujący sposób. Nadałem odpowiednią intonację, żebyście się wprowadzili ładnie w temat. Nie jest prawdą, że niezależnie stosowane kondensatory POSCAP mogą spowodować awarię sprzętu. To, czy karta jest stabilna, czy nie, wymaga kompleksowej oceny całego obwodu i projektu zasilania, a nie tylko różnicy w typach kondensatorów. POSCAP i MLCC mają różne właściwości i zastosowania, dlatego nie jest prawdą, że jeden typ kondensatora jest lepszy od drugiego. No, słuchajcie dalej. Karty graficzne Gigabyte GeForce RTX 3000 zostały zaprojektowane zgodnie ze specyfikacjami NVIDIA i przeszły wszystkie wymagane testy, dzięki czemu gwarantowana jest jakość produktu. Karty graficzne Gigabyte GeForce RTX 3080, 3090 Gaming OC i Eagle OC wykorzystują wysokiej jakości kondensatory SP-CAP o niskim współczynniku ESR 470 mikrofaradów, które spełniają specyfikacje określone przez NVIDIA i tak dalej, i tak dalej. Koszt kondensatorów SP-CAP nie jest niższy niż MLCC. Gigabyte wysoko ceni integralność produktu i zdecydowanie nie obniża kosztów, stosując tanie materiały. I tutaj ostatnia informacja. Firma NVIDIA wypuściła sterownik 29 września, który poprawia stabilność. Użytkownikom zaleca się aktualizację do najnowszego sterownika w celu optymalizowania wydajności, a użytkownikom, którzy mają problemy z zasilaniem kart graficznych z ich działaniem, Gigabyte zapewni bezpłatną wymianę produktu. <laughs> No, wszystkie te oświadczenia budują nam pewien obraz, że tak naprawdę każda firma ma inną argumentację. To jest niesamowite, to jest coś pięknego. Z punktu widzenia komunikacji i PR-u widzimy, jak ta sprawa jest pokręcona. Że do końca tak naprawdę z tego wynika, że nikt nie wie, gdzie leży problem. Jedni sugerują instalację sterownika, bo faktycznie być może wiedzą, że coś się dzieje z tablicami boost. Inni z kolei mówią o problemach w działaniu MLCC i POSCAP-ów z racji niskich wartości overclockingu. No, kompletna mieszanka wypowiedzi i to jest, myślę, że piękne. I tak naprawdę każdy z Was na bazie tych informacji, które tu podałem, może wyciągnąć odpowiednie wnioski. Teraz jeszcze chwilka odnośnie sterownika NVIDII, a za chwilę podsumowanie, zbierzemy to sobie wszystko w całość i myślę, że także, no niestety, ale będziemy musieli trochę miłych, niemiłych słów powiedzieć NVIDII.
Is recorded on two separate tracks, each one giving special emphasis to certain sections of the orchestra, as heard from those positions.
Gigabyte radzi zainstalować sterownik, MSI to samo, Zotac też to proponuje. No także wziąłem sprawy w swoje ręce i zainstalowałem sterownik 4, 5, 6, 55, jak się nie mylę. Tak, chyba tak było. Słuchajcie, wykonałem krótkie testy, bardzo krótkie, ponieważ Specjalnie nie miałem na to czasu, żeby się w to zagłębiać i prawdę mówiąc, ten sterownik od razu zauważyłem, że niewiele zmienia. Chodzi o kwestię tablic boost. Jak sądziłem, zmiany są marginalne, ale wystarczają, przynajmniej dla wersji Trio X, do zapewnienia stabilności w działaniu karty na ustawieniach standardowych. Otóż tablice boost różnią się mniej więcej o 20 MHz. Nie powoduje to utraty wydajności, a jeżeli już, to naprawdę o jakieś mikroprocenty, ale faktycznie poprawia to stabilność tych kart i pozwoliło to uzyskać tę stabilność, o którą walczyliśmy, czyli na stokowych ustawieniach. W przypadku Trio X ten zegar na poprzedniej wersji sterowników dobijał do 2085 MHz. Nawet tych mikrozmian mogliśmy nie widzieć, mógł tego nie odnotować program, ale faktycznie zegar w przypadku tych zmian boostowany jest trochę niżej i w związku z tym karta dzięki temu osiąga stabilność. To są dobre informacje, aczkolwiek to wszystko powinno odbywać się jeszcze przed premierą. No i teraz troszeczkę będzie tych niemiłych słów skierowanych w stronę NVIDII, bo cała ta sprawa jest, jak mówię, wielowątkowa. Kwestie POSCAP-ów i MLCC zostawiam, bo na pewno zajmą się tym jeszcze tęgie głowy, które przedstawią to w odpowiedni sposób. Tutaj der8auer mówił nieco o kwestii overclockingu, a także wpływie MLCC na overclocking RTX 3080. Zachęcam Was bardzo do obejrzenia sobie tego filmu, ale teraz już pozostaje kwestia NVIDII. Po pierwsze, to NVIDIA odpowiada za ten błąd, za te problemy kart. Niejako przyznając się do tego, wprowadzając zaktualizowane wersje sterownika, obniżające zegary boost, ale to wynika po pierwsze z bardzo restrykcyjnie prowadzonych testów, czyli ograniczamy do minimum ilość informacji przedostających się na zewnątrz, nie informujemy nikogo, absolutnie nie chcemy, żeby nastąpił wyciek informacji odnośnie wydajności RTX-ów 3080 i 3090. W związku z tym dostarczamy producentom, tym autorom kart powiedzmy, że niereferencyjnych, bardzo ograniczone narzędzia do testowania tych kart przed premierą. I to widzimy teraz, że te narzędzia nie pozwoliły wszystkim producentom na odpowiednie zarządzanie zasobami kart, a co za tym idzie zapewnienia im najlepszej stabilności i wydajności. Po drugie, za bardzo liberalne podejście do tematu stosowania POSCAP-ów i MLCC, bo jednak, co widać teraz po działaniu tych kart, te restrykcje powinny być jednak zniesione, czyli z jednej strony podejście powinno być bardziej liberalne, a z drugiej strony bardziej restrykcyjne. I to w tej sytuacji dziwi, że NVIDIA po prostu do tego tematu nie podeszła na serio, a moim zdaniem w tym momencie widzimy zupełnie inną sytuację, kiedy NVIDIA tak naprawdę umywa w jakiś sposób od tego ręce. Oczywiście wypuszcza sterownik i mówi: instalujcie ten sterownik, zapewnijcie producenci sterownik swoim konsumentom, tym, którzy kupili kartę, ale tak naprawdę my nie będziemy wydawać specjalnego oświadczenia, my jesteśmy wolni od tych problemów, to są wasze sprawy, bo to wy tworzyliście te karty graficzne i mogliście to zauważyć.
No nie do końca tak to działa moim zdaniem i to jest w tej sytuacji trochę przykre, że NVIDIA jednak mimo wszystko nie bierze tego na swoje barki i mówi tak, faktycznie bijemy się w pierś, te konstrukcje nie były tak stworzone, jakbyśmy tego chcieli lub jakbyśmy tego oczekiwali. No NVIDIA ze swojej strony oczywiście przetestowała w odpowiedni sposób Founders Edition, bo wiedziała, że informacje nie przedostaną się na światło dzienne za pomocą vendorów. Miała wszystkie wieści u siebie i nie chce mi się wierzyć, że jakakolwiek wersja Founders Edition źle działała, bo żaden z testerów nie zgłaszał problemów z działaniem tych wersji, a w końcu to testerzy chyba najlepiej, tak najmocniej testują te karty w różnych zastosowaniach i naprawdę ich było niemało w trakcie tej premiery i ciężko mi wierzyć, żeby jakaś wersja Founders Edition wysypała się wśród konsumentów, tych użytkowników, którzy zdążyli już kupić kartę w sklepie NVIDIA. Ale to tylko moje przypuszczenia, te informacje, które udało mi się wydobyć z sieci, a także te, które pozostały po moich testach. Moi drodzy, tak więc podsumowując już tak naprawdę całą tą sprawę, sprawa jest wielowymiarowa, wieloaspektowa. Nie twierdzę, że ten problem dotyczy tylko POSCAP-ów i MLCC. Uważam, że jest to także kwestia boostów, co zresztą widać po sterowniku NVIDII. NVIDIA ponosi za to moim zdaniem większą odpowiedzialność, większa wina leży po ich stronie niż konkretni producenci. Natomiast producenci myślę, że powinni w szybszy i jaśniejszy sposób określić skalę tego problemu, bo na razie tak naprawdę nic konkretnego nie wiemy, poza tym, że rekomendowane jest użycie nowych sterowników, a przy tym no, niektórzy powiedzieli, że na etapie produkcji, na etapie, przepraszam, testów i rozwoju udało im się wprowadzić zmiany. Brakuje takiej konkretnej informacji, która moim zdaniem powinna wyjść od NVIDII. To tylko tyle. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w następnym materiale. Mówił Lipton, pa pa.